Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o moim zdaniem jednym z najbardziej udanych silników Hondy. Chodzi o model 1.8 i-VTEC o mocy 140 koni mechanicznych. Jednostka ta przede wszystkim znana była z modeli takich jak Honda Civic 8 generacji czy Honda FRV. To jest silnik, który słynie z bardzo wytrzymałej konstrukcji, czego doskonałym dowodem jest odnotowanie na rynku egzemplarza Honda Civic 8 generacji z przebiegiem, uwaga, przekraczającym nawet 700 tysięcy kilometrów. No i właśnie w takim egzemplarzu znalazł się omawiany dzisiaj silnik, a zatem to dość sporo mówi o trwałości takiej jednostki. Jeżeli chodzi zatem o zalety, no to z pewnością wymienimy tutaj bardzo wytrzymałą i dobrą konstrukcję, w skład której wchodzi układ czterocylindrowy, 16 zaworów, rozrząd na łańcuchu, do tego również wtrysk wielopunktowy i system zmiennych faz rozrządu. Wszystko to stanowiło podstawę tej bardzo interesującej konstrukcji. Oprócz tego jednostka mogła pochwalić się także znakomitą dynamiką, osiągami i przyspieszeniem. Sam silnik generalnie pali niezbyt dużo, przeważnie gdzieś tam około 7-8 litrów na 100 km. Sporo oczywiście zależy też od trybu, w jakim jeździcie, czy częściej po prostu jeździcie w trasy, czy częściej jeździcie po mieście. Wtedy też te wyniki oczywiście mogą nieco odbiegać od tych przedziałów. Natomiast w gruncie rzeczy same rezultaty dotyczące spalania wypadały dość dobrze, jeżeli chodzi o ten konkretny silnik. A jeżeli chodzi o kwestie, na które z pewnością trzeba zwrócić uwagę przed wyborem takiej jednostki, no to na pewno dobrze jest sprawdzić sobie poszczególne elementy tego silnika. Chodzi tutaj na przykład o napinacz paska osprzętu, który bywało, że w niektórych egzemplarzach był nieco poluzowany i konieczna była jego wymiana. Do tego w przypadku korzystania z instalacji gazowej konieczne było regulowanie luzów zaworowych co około kilkanaście tysięcy przejechanych kilometrów. W poszczególnych egzemplarzach mogły zdarzać się także problemy dotyczące zanieczyszczonego zaworu EGR czy nadmiernego spalania oleju, dlatego warto pamiętać o tym, żeby co kilkanaście tysięcy kilometrów udać się też na taką wymiankę oleju. Do tego również regularne serwisowanie jest niezbędne do utrzymania takiego silnika w dobrej kondycji. Dobrze jest to robić właśnie również co kilkanaście tysięcy przejechanych kilometrów lub przynajmniej po prostu raz w roku. Jeżeli ktoś nieco mniej jeździ, no to taki jeden przegląd w roku to oczywiście minimum. A zatem na to wszystko z pewnością zwróciłbym uwagę przy ewentualnym wyborze silnika Hondy 1.8 i-VTEC. Może do tego wszystkiego jeszcze dodałbym to, żeby zwrócić uwagę na działanie termostatu, ponieważ niektórzy użytkownicy zgłaszali wadliwe jego działanie, co po prostu w konsekwencji mogło doprowadzić do niedogrzania się silnika, a zatem to takie, bym powiedział, główne kwestie. Natomiast tak jak powiedziałem, to jest silnik bardzo generalnie mało awaryjny. Jeżeli dbacie o niego odpowiednio, pamiętacie o serwisach, przeglądach i wymianie oleju, do tego naprawiacie regularnie pojawiające się usterki, no to musicie mieć naprawdę sporego pecha, żeby nie być zadowolonym z takiego silnika, no bo w gruncie rzeczy to jest też silnik cieszący się bardzo pozytywnymi opiniami wśród kierowców, użytkowników i mechaników. A zatem podsumowując, jednostka Honda 1.8 i-VTEC o mocy 140 koni mechanicznych to z pewnością bardzo ciekawa opcja na rynku, jeżeli chodzi o silniki, charakteryzująca się dużą wytrzymałością, sporą oszczędnością w użytkowaniu, jak i również niską awaryjnością. Do tego sporo egzemplarzy wyposażonych w ten silnik na rynku znajdziecie z bardzo wysokimi przebiegami, co świadczy też de facto o jakości tej jednostki. A zatem tak to wszystko prezentuje się w tym przypadku. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń na temat tego konkretnego silnika. Napisz swoje spostrzeżenia koniecznie w komentarzu pod filmem. Zachęcam Cię również do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod nagraniem, a tymczasem do zobaczenia.